Siemanko, Daropalm, witam Was. Słuchajcie, w tym odcinku będziemy rozsadzać daktylowce głównie. Tu jest akurat w tym momencie pokazana Juka Faxonania, ale będzie również pokazana e, rozsada brukmansji, a przede wszystkim rozsada daktylowców. Miałem sporo nasion w tym roku z różnych miejsc świata, z Kanarów, z Czarnogóry oraz e, bodajże z Chorwacji. Wykiełkowały po niektóre po dwóch, niektóre po trzech, niektóre po czterech miesiącach. Wszystkie były w metodzie, prawie wszystkie w metodzie woreczkowej. Tak jak było na początku filmu pokazane. Dosyć fajny sposób do kiełkowania roślin. Teraz to wszystko trzeba porozsadzać. No zobaczymy. Jest dwa dni przed końcem nowego roku. Dzisiaj akurat jest trochę wolnego czasu. Zauważyłem, że moje brukmansje już mają piękne korzonki wypuszczone. Tu jest akurat paulownia. Ale widzę, od góry puszcza, spróbujemy ją ukorzenić. Taki eksperyment. Brukmansje różnych kolorów wypuściły naprawdę mnóstwo tych ładnych korzeni. Także postaramy się je wsadzić. Już ukorzenić normalnie w donicach, żeby każda miała swoją przestrzeń. I będziemy patrzeć, jak to dalej. Zobaczcie, listki ładnie powypuszczały na górze. Wiadomo, nie wszystkie, bo straty zawsze jakieś muszą być, ale tu jest akurat brukmansja łososiowa. Tu jest bodajże, pisałem sobie wcześniej, żeby później mi się nie pomyliły, różowa, róż jaśniejszy. Zobaczmy, co tu jest. Róż, to pewnie zwykły. Tu są brukmansje jeszcze innego gatunku, które też mi jeszcze nie zakwitły w tamtym roku, ale sadzonki porozsadzałem. Ciekawy jestem tej paulowni. Czy coś z tego będzie. Taki eksperyment. Zawsze się z nasion wysiewało albo się kupowało gotowe. No ja spróbuję, spróbuję w tym roku ukorzenić swoim sposobem. A jakiś ponad półtora miesiąca w słoiczkach z wodą są, także wsadzimy je teraz do ziemi.
Ja akurat do takich młodych roślinek stosuję ziemię kokosową. Jest to taki zmielony kokos wymieszany z perlitem. On może nie ma składników odżywczych, ale za to bardzo fajnie się w nim roślinki wszystkie praktycznie ukorzeniają. Ta masa korzeniowa jest dosyć taka gęsta i przewiewna. Ważne to jest to, żeby korzenie miały czym oddychać. Wczoraj akurat pokażę Wam tutaj do lechuzy wsadziłem e, daktylowce. Było ich mnóstwo naprawdę w tym roku. Pierwszy raz spróbowałem. To były nasiona przywiezione, przywiezione z Kanarów, Czarnogóry oraz z Chorwacji. Pięknie wszystko bujnęło. Na trzydzieści takich nasionek. Może dwie tylko nie wykiełkowały. Wsadziłem je po wykiełkowaniu do lechuzy. Lechuza, jakby ktoś nie wiedział, to jest taka mieszanina minerałów. Taki gruboziarnisty piach różnego rodzaju krzemionki, masy wulkanicznej. Ona już ma w sobie, sama w sobie tyle składników odżywczych, że przez dłuższy, dłuższy czas nie trzeba będzie nic nawozić tych roślinek. Dzięki tej lechuzie również mamy fajny drenaż, nie trzeba nic nas poddawać, bo sama ta mieszanka jest takim drenażem. Rośliny super, a zwłaszcza młode się w tym rozwijają. Zobaczymy za miesiąc, jaki będzie wzrost. No fajnie. Tam z tyłu mam trzy sztuki, dwie może widać po dwóch miesiącach. Juka faksjonania zeszła, trzeciej nie widać, ale korzonki tam ma. Też ciekaw jestem, jak ta juka faksonania się rozrośnie. Tu dla przykładu, jak tam daktylowce były sadzone do lechuzy, tutaj wsadziłem właśnie do tej mieszanki kokosowej z perlitem. I ciekaw jestem tego też eksperymentu, w którym jak one będą rosły w tym podłożu, a jak w tamtym. Ok, zabieramy się do przesadzania Tych wcześniej, wcześniej w słoiczku, które były tak zwane datury, potocznie mówiąc. Na pierwszy rzut idą brukmansje różowe. No ładnie tutaj we wodzie korzonki bujnęły. Zobaczcie. Sadzimy je do takich małych roślin, doniczek P dwanaście. Oczywiście na spód będzie trzeba użyć keramzytu, żeby stworzyć warstwę drenażową. A końcówki tutaj będzie trzeba odciąć. Może to zrobimy od razu. To również. To jest taka dosyć słaba jedna. Korzonki ma, ale tu taka jest trochę masa, no, przygnita. Ja to ściągłem, ale no wsadzimy, zobaczymy, może akurat. Dobra, bierzemy się do sadzenia. Udało posadzić się już tyle. Około dziesięciu, a może jedenastu sztuk. A jeszcze druga połowa została. Tak zwane patyki brukmansji. Ok. Brukmansje już na swoim miejscu. Posadzone. Trochę tego wyszło i zabawy było. Zobaczymy na efekt za kilka miesięcy, jak się przyjmą. Kilka odmian. Sam jestem ciekaw, czy w tym roku zakwitną. Myślę, że część na pewno, bo niektóre mają naprawdę grube badyle. Ziemia z włókna kokosowego zmieszana dodatkowo z perlitem powinna dać świetny efekt. No tak jak widać, my tutaj sadownicy, ogrodnicy to mamy przerąbane, bo cały rok jest coś do roboty. Coś przesadzamy, coś siejemy, żeby w sezonie cieszyć się tymi roślinkami.
Tu w Lechuzie są daktylowce. Tam jakaś juka faksonacia. Także jest tego. Obok już wykiełkowały i są dosyć duże po przesadzeniu w Waszyngtonie. Idą ładnie do góry. Tu jeszcze mi zostało do rozsadzenia parę daktylowców. Ale zobaczymy. Brukmansje. Piękne kwiaty, potocznie przez większość nas nazywanych daturami. Dobrze, myślę, że w tym filmiku tyle. Będziemy obserwować, jak to wszystko tutaj rośnie. Za jakiś miesiąc nagram następny filmik i zobaczymy, jak to wygląda. Ile podrosły, czy wypuściły jakieś listki. Pewnie sto procent się nie przyjmie, ale myślę gdzieś około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu. To będzie naprawdę dobry wynik, rezultat. No to trzymajcie kciuki i kciuka również dla, dla mnie poproszę. Subskrybujcie kanał Daropalm. Do następnego. Cześć, siemanko.